Zdecydowaliśmy, że nie jesteś już częścią rodziny, powiedziała moja mama mojej córce, kiedy ta przyleciała pięć godzin samolotem, żeby być z nimi w rocznicę ślubu. Nie wpuścili jej nawet do środka. Nie krzyczałam. Zamiast tego postanowiłam działać. Trzydzieści minut później krzyczeli w dezorientacji i strachu. Cofnijmy się trochę, ale nie za daleko. Do momentu, kiedy stałam pod ozdobną bramą udekorowaną sztucznymi piwoniami, szukając wzrokiem jej samochodu po raz szósty w ciągu dziesięciu minut, starając się zachować spokój. Mój mąż, Grzegorz, żonglował dwoma papierowymi kubkami z letnim ponczem, szepcząc coś do naszej najmłodszej córki o tym, czy może zdjąć buty. Nasz syn, Tomek, opierał się o składane krzesło w ten specyficzny sposób, który mówił: naprawdę nie chcę tu być z tymi ludźmi. A ja? Znowu sprawdzałam godzinę. Wszystko na styk, mruknęłam. Może lot był opóźniony, zaoferował Grzegorz, popijając chyba najbardziej nieuroczysty napój, jaki można sobie wyobrazić. Skinęłam głową, ale w żołądku już czułam ten znajomy skręt, to dziwne uczucie bycia jednocześnie lekką i ciężką. Ewa była podekscytowana. Wybrała sukienkę trzy tygodnie wcześniej i nawet oddała ją do pralni chemicznej, co dla studentki było równoznaczne z wyznaniem miłosnym. Spakowała mały upominek do bagażu podręcznego, ręcznie robioną ramkę na zdjęcia, którą sama wygrawerowała. Miała wylądować tuż przed południem. Uroczystość zaczynała się o czternastej. Obiecała, że weźmie taksówkę prosto z lotniska. Będę na czas, mamo, powiedziała. To ich wielki dzień. Tak, ich wielki dzień. O czternastej pot już przesączał się przez moją sukienkę bez rękawów, a ja sprawdzałam telefon co dwadzieścia sekund. Żadnych wiadomości, żadnych telefonów, żadnej Ewy. Znalazłam moją mamę w pobliżu tarasu, przestawiającą świece, jakby reżyserowała scenę do dramatu, zamiast świętować odnowienie przysięgi małżeńskiej. Jej włosy były upięte w retro stylu, który zawsze przypominał mi stare opery mydlane. Mój tata stał obok, ściskając teczkę, jakby ktoś mógł spróbować ukraść przysięgi i napisać je od nowa. Cześć, powiedziałam, wymuszając pogodny ton. Wiem, że robi się późno, ale możemy poczekać jeszcze kilka minut. Ewa jeszcze nie przyjechała, pewnie jest tuż za rogiem. Mama odwróciła się do mnie, spokojna jak bibliotekarka. Ona już tu była, powiedziała. Mrugnęłam. Co? Przyjechała trochę wcześniej, odpowiedziała mama, strzepując coś z obrusu. Chyba tuż przed południem. Zaśmiałam się. Nie dlatego, że to było zabawne, ale dlatego, że to właśnie robisz, kiedy wszystko zaczyna wirować.
Więc gdzie ona jest? Jest w środku? Mój tata wtrącił się, jakby ćwiczył tę kwestię. Powiedzieliśmy jej, że to nie jest dobry dzień, żeby tu była. Słowa do mnie nie dotarły. Przepraszam, co? Nie jest tak naprawdę częścią rodziny, powiedziała moja mama, znowu wygładzając obrus, jakby gładka tkanina miała to usprawiedliwić. Nie w taki sam sposób. Nie w taki sam sposób, powtórzyłam, patrząc na nią, czekając na żart, mrugnięcie, nieuniknioną część. Spokojnie żartuję. Ta część nigdy nie nadeszła. O czym wy do diabła mówicie? Mój głos był cienki, drżący. Zrozumiała, powiedział mój tata, krzyżując ręce, jakby to miało zakończyć temat. Nie kłóciła się, była bardzo uprzejma. Oczywiście, że była. Ewa zawsze była zbyt uprzejma, zbyt opanowana, zbyt ostrożna, żeby nikomu nie było niewygodnie, nawet kiedy to ona była niszczona. Nie czułam już nóg. Odesłaliście ją, powiedziałam, ledwo wydobywając z siebie słowa. Przyleciała pięć godzin, sama zapłaciła za bilet. Opuściła urodziny swojej współlokatorki, żeby tu być. A wy? Nie mieliśmy na myśli niczego raniącego, przerwała moja mama. Chcieliśmy po prostu, żeby było prosto, kameralnie. Na liście gości było osiemdziesiąt siedem osób, ale jasne, kameralnie. Grzegorz podszedł do mnie od tyłu, wyczuwając, że coś jest nie tak. Odwróciłam się do niego, potem do moich dzieci, a potem z powrotem do moich rodziców. Nie krzyczałam, nie płakałam, ale coś we mnie pękło jak najcieńszy drut, który w końcu się poddał. Wychodzimy, powiedziałam. Co? Oczy mojej mamy się rozszerzyły. Maria, nie bądź taka dramatyczna. Nie odpowiedziałam. Po prostu schyliłam się i powiedziałam dzieciom, żeby zabrały swoje rzeczy. Grzegorz natychmiast załapał. Wylał poncz, wziął torby i skinął głową. Wyszliśmy w milczeniu. Nie obejrzałam się za siebie. Na zewnątrz powietrze było jak kara. Gorące, duszne, bezlitosne. Ręce mi drżały, gdy znowu dzwoniłam do Ewy, prosto na pocztę głosową. Próbowałam wysłać S M S. Nic. Potem po prostu stałam przy samochodzie, ściskając telefon, jakby to miało dać mi jakiś powód. Grzegorz otworzył drzwi pasażera dla dzieci, a potem stanął obok mnie. Ona zadzwoni, powiedział. Nie musiał, bo pięć minut później dostałam wiadomość. Proste. Jesteś wolna? Zadzwoniłam do niej natychmiast. Odebrała po dwóch sygnałach. Cześć, powiedziałam, a głos uwiązł mi w gardle. Gdzie jesteś? Nic mi nie jest, powiedziała, ale jej głos wcale nie był w porządku. Był mały, przestraszony. Nie chciałam niczego psuć. Nic nie zepsułaś, powiedziałam. Oni to zepsuli.
Oni zdecydowali, że nie jestem już częścią rodziny, powiedziała. Cisza między nami nie była pusta, była naładowana. Nie chciałam ci mówić, kontynuowała. Nie podczas uroczystości, po prostu myślałam, że powinnaś się cieszyć. Przełknęłam ślinę. Mój uścisk na telefonie zacieśnił się. Gdzie jesteś? Zapytałam. W jakiejś kawiarni niedaleko, powiedziała. Nie wiedziałam, dokąd pójść. Jedziemy, powiedziałam jej. Grzegorz już wycofywał samochód. Nie podniosłam głosu. Nie płakałam, ale wyjęłam telefon, weszłam do folderu, wykonałam połączenie, a trzydzieści minut później moi rodzice krzyczeli ze strachu. Kiedyś wierzyłam, że są po prostu niedoskonali, jak większość rodziców. Nieokrutni, po prostu trochę szorstcy, trochę staromodni. Tacy, którzy mogliby zapomnieć o twoich urodzinach, a potem wręczyć ci dwadzieścia złotych, mówiąc: masz, teraz możesz kupić to, co naprawdę chcesz. Ale okrucieństwo? Nie myślałam, że to w nich drzemie. Przynajmniej do czasu, gdy usłyszałam, jak moja córka powtarza tę samą kwestię, która została mi rzucona pół życia temu. Powiedzieli, nie jesteś tak naprawdę częścią rodziny. I wtedy wszystko ułożyło się w całość. Wychowywałam się jako środkowe dziecko, wiecie, ten typ. Wystarczająco dorosły, żeby go winić, niewystarczająco dorosły, żeby traktować go poważnie. Za młody na prawdziwą odpowiedzialność, za stary, żeby być tym uroczym. Mój starszy brat, Kuba, prymus, moja młodsza siostra, Weronika, małe dziecko. A ja? Ja byłam buforem, wypełniaczem, tą, która wypełniała przestrzeń na rodzinnych zdjęciach, bez dodawania im większego znaczenia. Na początku znaki były subtelne, małe rzeczy. Na urodziny Weronika dostawała ręcznie robione brokatowe kartki. Kuba, tort specjalnie zaprojektowany z logo jego ulubionej drużyny piłkarskiej. Ja? Raz dostałam zwykły tort z supermarketu z błędnym imieniem. A kiedy zwróciłam na to uwagę, usłyszałam: Boże, to tylko tort, nie bądź trudna. Ta kwestia miała stać się refrenem. Ale nigdy nie chodziło tylko o tort. Nigdy nie chodziło tylko o cokolwiek. Musiałam mieć około dwunastu trzynastu lat, kiedy usłyszałam to po raz pierwszy. Zaprzyjaźniłam się z Kają. Była odważna, malowała paznokcie na czarno, mówiła o zostaniu tatuażystką. Moi rodzice nie znosili jej ani jej rodziców. Nie wiemy, co to za ludzie, mruknęła mama, jakby Kaja i jej rodzice gromadzili broń, a nie wychowywali nastolatkę, która lubiła eyeliner. Mimo to nadal spotykałam się z Kają. Pewnego sobotniego ranka obudziłam się w pustym domu. Pomyślałam, że pojechali po zakupy.
Spoilery, nie pojechali. Pojechali do wesołego miasteczka, do którego planowaliśmy pojechać od tygodni. I ja nie zostałam zaproszona. Później, przez łzy, po tym jak Weronika przypadkiem się wygadała, zapytałam mamę dlaczego. Zaśmiała się i powiedziała, po prostu nie czuliśmy, żebyś była częścią rodziny w tamten dzień. I wszyscy się zaśmiali, nawet Weronika, nawet Kuba, bo najwyraźniej to był tylko żart. Tego wieczoru siedziałam przy stole z opuchniętymi oczami i talerzem zimnych parówek. Zapytałam, czy mówiła to na serio. Och, Mario, oczywiście, że nie, odpowiedziała. Ale szczerze, jeśli robisz tak wielką sprawę z niewinnego żartu, może powinnaś zastanowić się nad swoim zachowaniem. Powiedziała mi, że się ośmieszyłam, że powinnam zastanowić się, jak sprawiłam, że oni się czują. Więc przeprosiłam i przez lata naprawdę wierzyłam, że przesadziłam, że może na to zasłużyłam. Lata później, kiedy miałam dwadzieścia dwa lata, poznałam mojego pierwszego męża. Miał na imię Adam. Wychował się w rodzinach zastępczych, często go przenoszono, ale był stabilny i miły. Taki facet, który naprawi twoje zepsute krzesło, zanim jeszcze o to poprosisz, i potrafi ugotować prawdziwe jedzenie, które nie pochodzi z pudełka. Moi rodzice go nienawidzili. Gdzie jest jego rodzina? Zapytał mój tata podczas obiadu, gdy po raz pierwszy przyprowadziliśmy Adama do domu. Nie ma żadnej, powiedziałam. Moja mama przechyliła głowę jak ciekawski ptak. To takie smutne. Smutne dla nich oznaczało podejrzane. Nigdy nie powiedzieli tego wprost, ale było jasne, że nie uważali, że pasuje. Nie był naszego rodzaju. Był cichy, pracował rękami i nie miał dyplomu z prestiżowej uczelni. Miał serce, co najwyraźniej nie wystarczyło, kiedy się pobieraliśmy. Moja mama powiedziała, obiecaj mi jedno. Nie oczekuj, że będziemy udawać, że to dobry pomysł. Nie powiedziałam nic, głównie dlatego, że nie wiedziałam, jak odpowiedzieć, nie przewracając stołu. Przyszli na wesele, ale wnieśli taką energię, jakby szli na pogrzeb. Kiedy urodziła się Ewa, wszystko dla mnie zmiękło. Dla nich nie za bardzo. Wyglądała jak Adam. Duże, brązowe oczy, ekspresyjne brwi, cicha ciekawość. Jako dziecko nie płakała dużo, niczego nie wymagała, po prostu obserwowała, zamyślona od pierwszego dnia. Moi rodzice trzymali ją na dystans, nie musieli tego mówić. Jednego Bożego Narodzenia przynieśli wszystkim wnukom spersonalizowane ozdoby. Ozdoba Ewy była zwykła, kupiona w sklepie z literą R w bloku. Nie jej imię, tylko radość. Moja mama rzeczywiście powiedziała, cóż, nie byliśmy pewni, co ją interesuje.
Miała cztery lata. Interesowały ją naklejki i tosty z serem, ale w porządku. Raz próbowałam z nimi o tym porozmawiać. Mama powiedziała, żebym nie dopatrywała się we wszystkim złego. Tata powiedział, że zawsze próbuje znaleźć winę. W końcu przestałam pytać. Lata później Adam i ja się rozwiedliśmy. Nie było dramatycznie. Po prostu się zmieniliśmy. Przeprowadził się do innego miasta. Nadal regularnie odwiedza Ewę. Wspólnie wychowujemy dzieci, lepiej niż niektóre pary, które znam, a które nadal są małżeństwem. Moi rodzice, można by pomyśleć, że wygrali wojnę. Cóż, powiedziała mama, popijając herbatę. Chyba wszyscy popełniamy błędy, ale naprawdę zmądrzałaś. Potem poznałam Grzegorza, mojego obecnego męża. Stabilny, zabawny, z klasy średniej, z odpowiedniego miasta. Uczęszczał na studia, nosi koszulki polo bez ironii. Moi rodzice od razu go pokochali. Jesteśmy z ciebie tacy dumni, powiedział mój tata pewnego wieczoru na kolacji. Naprawdę odmieniłaś swoje życie. Prawie wyplułam mój napój. Odmieniłam życie, jakby Ewa była częścią objazdu, którego nie powinnam była wybierać. Z czasem stało się jasne. Przyrodnie rodzeństwo Ewy dostawało prawdziwą uwagę, prawdziwe prezenty, prawdziwe ciepło. Ona dostawała uprzejme uśmiechy i zaproszenia w ostatniej chwili. Czasami widziałam, że to zauważa, ale nigdy nic nie mówiła. Po prostu schludnie składała swoje uczucia i odkładała je na jakąś półkę. Weronika, moja siostra, zaczęła się zmieniać, gdy sama miała dzieci. Zaczęła zauważać rzeczy, na przykład to, jak nasi rodzice zawsze na mnie polegali, zawsze mnie lekceważyli. Przeprosiła po cichu. Zaczęła dzwonić do mnie częściej, zapraszać mnie na różne rzeczy, oferować pomoc w opiece nad dziećmi, nie czekając, aż o to poproszę. To nie było fair, powiedziała pewnego razu. To, jak traktowali cię, kiedy dorastałaś, teraz to widzę. Nie rozmawiałyśmy o tym ciągle, ale wiedziałam, że to widzi. To znaczyło coś. Kuba, z drugiej strony, nadal był złotym chłopcem. Pracował w finansach, ożenił się z kimś, kto w przysiędze małżeńskiej nazwała siebie klasową i we wszystkim stawał po stronie naszych rodziców. Są starzy, powiedział raz. Po prostu pozwól im być, jacy są. A może następnym razem pozwolę Szopowi zamieszkać w moim samochodzie, bo jest mu zimno. Kiedy moi rodzice ogłosili, że odnawiają przysięgę z okazji rocznicy, cała trójka rodzeństwa została poproszona o wkład. Porówno. Zapłaciłam swoją część. Wyszukałam zdjęcia do pokazu slajdów. Pomogłam z listą utworów. Ewa była uwzględniona w grupowym mailu. Była podekscytowana. Pozwoliłam sobie uwierzyć, że tym razem może być inaczej. Byli starsi, może bardziej łagodni, może gotowi dostrzec różnicę między rodzicielstwem a karą. Może traktują wszystkie wnuki tak samo. Może.
A potem ją odesłali. Kiedy zadzwoniłam do Weroniki z samochodu, brzmiała na zdyszaną. Zaraz ona tam była? Powiedzieli mi, że nie mogła przyjechać. Skłamali, powiedziałam. Weronika milczała przez chwilę, potem: Maria, to... to obrzydliwe. Powiedzieli jej, że nie jest rodziną. Powiedziała to do mnie słowo w słowo. Weronika powoli wypuściła powietrze. Nawet nie wiem, co powiedzieć. Nie musisz, powiedziałam. Po prostu chciałam, żebyś wiedziała. Nie odpowiedziała od razu. Kiedy to zrobiła, jej głos był cichy. Pozwól, że porozmawiam z Jankiem. Coś wymyślimy. Rozłączyłam się i wpatrywałam się w szybę, bo wtedy to do mnie dotarło. To nie była nowa zdrada. To był powtórka. I tym razem to nie ja przepraszałam. Nie odezwałam się przez całą drogę. Grzegorz też nie. Dzieci siedziały cicho na tylnym siedzeniu, oglądając coś na tablecie z wyłączonym dźwiękiem. To była dziwna cisza, jak spokój po zawaleniu się budynku. Nie jesteś pewien, co się właśnie stało, ale wiesz, że nic już nie wygląda tak samo. Wyszłam z rocznicy ślubu moich rodziców. Poprawka. Wyszliśmy jako rodzina. Na oczach osiemdziesięciu osób, plus minus kilku starych współpracowników i byłych sąsiadów. Wstaliśmy, zebraliśmy swoje rzeczy i wyszliśmy bez oglądania się za siebie. Zadawałam sobie to samo pytanie. Co ja zrobiłam? I odpowiedź ciągle się zmieniała. Na początku porzuciłaś wielki dzień swoich rodziców. Potem nie, postawiłaś na swoim. A potem znowu, jaka córka to robi. I wreszcie taka, która sama ma córkę. Kiedy dotarliśmy do kawiarni, Ewa siedziała przy oknie, trzymając kubek z czymś, co prawdopodobnie już wystygło. Podniosła wzrok, mrugnęła i wstała powoli, jakby nie była pewna, czy jesteśmy prawdziwi. Jej oczy były czerwone, ale suche. Cześć, powiedziała, jakby nie została właśnie wykluczona z życia swoich dziadków. Przytuliłam ją, zanim zdążyłam się powstrzymać. Nie ten uprzejmy uścisk. Zgniotłam ją, a ona się nie odsunęła. Zamówiliśmy frytki, kilka napojów. Nikt nie jadł. Nie wiem, jak długo tak siedzieliśmy, zanim mój telefon zawibrował. Nawet nie sprawdziłam ekranu. Po prostu wiedziałam. Kto to? Zapytał delikatnie Grzegorz. Mój brat, powiedziałam. No to jedziemy. Odebrałam. Co do diabła? Cześć, Kuba. Maria, właśnie wyszłaś z rocznicy mamy i taty. Czy ty oszalałaś? Ewa została odesłana sprzed drzwi.
Ona dramatyzuje, wiesz, jaka ona jest. Nie, Kuba, ja wiem, jacy oni są. Parsknął tak głośno, że musiałam odsunąć telefon od ucha. To jest szaleństwo. Niszczysz dekady rodzinnej tradycji z powodu jakiegoś nieporozumienia. Przyleciała pięć godzin, powiedzieli jej, że nie jest rodziną. Kuba kontynuował. Masz pojęcie, co zrobiłaś mamie, tacie? Są zdruzgotani. Płakali. Dobrze. To wprawiło go w osłupienie. Oszalałaś, próbujesz zniszczyć tę rodzinę. Kuba, powiedziałam spokojnie, jeśli jedna osoba niszczy twój wielki dzień, to nie był to wielki dzień, to było przedstawienie. Rozłączyłam się w środku jego tyrady. Ręka mi drżała. Ewa sięgnęła i delikatnie położyła palce na mojej dłoni. Tylko lekko dotknęła. Spojrzałam na nią. Nic nie powiedziała. Znowu wibracje. Tym razem mama. Grzegorz sięgnął po telefon. Nie, powiedział cicho. Muszę, odpowiedziałam. Nie wiem, co sobie myślisz, syknęła mama. Ale upokarzacie nas przed wszystkimi, których znamy. Może powinnaś o tym pomyśleć, zanim trzasnęłaś wnuczce drzwiami przed nosem. Nie trzasnęliśmy drzwiami, nie bądź taka dramatyczna. Jasne, powiedziałam. Po prostu powiedziałaś jej, że nie jest rodziną i patrzyłaś, jak odchodzi. Nastąpiła pauza. Potem zaczął się szantaż emocjonalny. Postawiłaś na swoim, teraz wracajcie. Nie, Mario, nie rób tego. To rocznica twoich rodziców. Ludzie zadają pytania. Jestem pewna, że tak. Jej głos się wyostrzył. Upokarzacie nas. Weronika też wychodzi. Co jej powiedziałaś? Rozłączyłam się. Dwie minuty później wyskoczył S M S od Weroniki. My też wychodzimy. Podałam telefon Grzegorzowi. Podniósł brwi. Ewa się wychyliła. Nie byłam sama. Powiedziałam, nie byliśmy jedyni. I wtedy naprawdę do mnie dotarło. Nie tylko to, co zrobiliśmy, ale co to oznaczało. Nie milczeliśmy. Nie przełknęliśmy tego. Odeszliśmy. Wstaliśmy publicznie i daliśmy do zrozumienia, że to nie jest w porządku. Już nigdy. Dziesięć minut później Weronika i jej mąż pojawili się w kawiarni ze swoimi dziećmi. Wyglądali jak my, oszołomieni, zmęczeni, trochę bezradni. Zsunęliśmy dwa stoły razem. Nikt za dużo nie mówił. Kelnerka patrzyła na nas, jakbyśmy właśnie zostali wyrzuceni z pogrzebu, co w pewnym sensie było prawdą. Patrzyłam, jak Ewa podaje swojemu małemu kuzynowi serwetkę, żeby wytarł keczup z brody. Taki prezent, powiedziałam. Taka starsza siostra, jaką nigdy nie mogłam być. Weronika uniosła brew. Lepsza niż ja też. Mój telefon znowu zawibrował. Tym razem wiadomość od mojej kuzynki Marty, która nadal była na uroczystości.
To bałagan. Kuba próbował włączyć pokaz slajdów, ekran się zawiesił. Ludzie wychodzą. Twoja mama powiedziała do mikrofonu podczas przystawek, że to wszystko nieporozumienie. Podałam telefon Weronice. Przeczytała, prychnęła do herbaty. Usiedliśmy z powrotem, cicho, podczas gdy reszta świata wirowała w zawirowaniu naszego buntu. Ciągle czekam, aż ktoś to naprawi, powiedziała cicho Weronika. Spojrzałam na nią. My zawsze to naprawiamy, powiedziała. Skinęła głową. A tym razem tego nie zrobiliśmy. Oparłam się i spojrzałam przez okno. Wiatr szarpał krawędź markizy kawiarni. Para przeszła obok, trzymając się za ręce, śmiejąc się z czegoś prywatnego i nieistotnego. Nie zrujnowaliśmy ich wielkiego dnia, powiedziałam prawie do siebie. Oni to zrujnowali. Dostałam kolejną aktualizację później tej nocy i tak odnowili przysięgę. Część ludzi została, głównie ci, którzy byli zbyt uprzejmi, żeby wyjść, albo zbyt zaangażowani w otwarty bar. Pierwsze rzędy były w połowie puste, kiedy się pocałowali. Były oklaski, nieradosne, nieemocjonalne, takie, jakie słyszy się, gdy ktoś kończy pokaz slajdów o swoich wakacjach w Bieszczadach. Niezręczne, obowiązkowe i bardzo, bardzo ciche. Minęły trzy dni, niezbyt długo, ale wystarczająco długo, by cisza stała się głośna. Wystarczająco długo, by faktury zaczęły trafiać do skrzynek odbiorczych. Wystarczająco długo, by wszyscy udawali, że nic się nie stało, dopóki nie nadszedł termin płatności. Nic nie powiedziałam. Ani moim rodzicom, ani Kubie, ani nawet Weronice, która wysłała mi tylko jeden S M S pytając, naprawdę nie płacimy? Odpowiedziałam, zgadza się. Odnowienie przysięgi nie było opłacone z góry, tylko niektóre części. Moi rodzice nalegali, żeby tym razem zrobili to jak należy, co najwyraźniej oznaczało ścianę z szampana, wędrownego skrzypka i wedding planera, który używał zwrotu kwiatowe oświadczenia bez ironii. Każdy z nas miał pokryć jedną trzecią kosztów. Ja, Weronika i Kuba. Teraz rachunek się zmienił, a Kuba miał to zauważyć. Wiadomość głosowa nadeszła o siódmej czterdzieści dwa rano. Nie miałam jeszcze nawet kawy. Maria, co to do cholery jest? Serio myślisz, że po prostu uciekniesz od rachunku? Zawieraliśmy rodzinną umowę. Nie możesz urządzić sceny i wyjść z wielkiego dnia mamy i taty, a potem zostawić mnie z tymi cholernymi fakturami. Zrobił pauzę, a potem dodał: dorośnij. Odtworzyłam to dwa razy, żeby dotarło. Potem wyciszyłam telefon i przewróciłam naleśnika. Ewa chciała naleśników dziś rano. Nadal z nami mieszkała. Jutro miała lot powrotny.
Poprosiłam moją profesorkę o przedłużenie terminu, powiedziała mi wcześniej. Powiedziałam jej, że muszę być z rodziną, powiedziała. Brzmi ważnie. I było. W południe panika pojawiła się osobiście. Moi rodzice zapukali do drzwi, jakby sprzedawali Tupperware. Mama trzymała coś w ręce, może teczkę, może ofertę pokoju. Tata wyglądał na spiętego, ale ubrał się z godnością. Zawsze nosił marynarkę, gdy chciał wydawać się rozsądny. Grzegorz zaoferował, że otworzy drzwi. Machnęłam na niego ręką. Nie, to ja muszę to załatwić. Otworzyłam. Pomyśleliśmy, że wpadniemy na szybką pogawędkę, powiedziała słodko mama, żeby oczyścić atmosferę. Mój tata skinął głową. Zwłaszcza z Ewą. Myślimy, że mogła coś źle zrozumieć. Och, założę się, że tak. Zapytali, czy mogliby porozmawiać z nią na osobności. Zawołałam ją z góry. Pojawiła się spokojna, z założonymi rękami, z nieczytelnym wyrazem twarzy. Spojrzała na mnie. Tylko jeśli chcesz, powiedziałam. Skinęła raz głową. Jasne. Weszłam do kuchni, ale zostałam blisko, nie podsłuchując, po prostu chroniąc. Zaczęli delikatnie. Zawsze tak robili. Nie chcieliśmy cię skrzywdzić. To był po prostu bardzo gorączkowy dzień. Kochamy cię, oczywiście, że tak. Ewa, powiedziała. Powiedzieliście, że nie jestem rodziną. Moja mama wciągnęła powietrze. Nie tak powiedzieliśmy, Ewa. Powiedzieliście, że zdecydowaliście, że nie jestem już częścią rodziny. Pamiętam to dokładnie. Mój tata. To, co mieliśmy na myśli, to, że to była tylko bliska rodzina. Ewa, powiedziałam. Przyleciałam pięć godzin. Kupiłam sukienkę, a wy nawet nie wpuściliście mnie do środka. Moja mama, kochanie, to nie fair. Ewa. Nie fair jest też to, co zrobiliście. Nastąpiła długa pauza. Potem powiedziała, i nie jestem zła, po prostu mam dość. To było to. Jakoś poczułam dumę. Poczułam dumę, słysząc, jak wypowiada te słowa. Pięć minut później drzwi zamknęły się za nimi. Tego wieczoru Ewa usiadła obok mnie na kanapie i powiedziała: nie chcę już starać się dla ludzi, którzy nie starają się dla mnie. Nie odpowiedziałam natychmiast, zbyt oszołomiona jej siłą. Ja też kiedyś na to nabrałam, powiedziałam jej. Lekko potrząsnęła głową. Nie nabrałaś. Oparła głowę na moim ramieniu. Następnego ranka kampania oszczerstw już się zaczęła. Ciotka Elżbieta zadzwoniła do Weroniki. Twoja mama mówi, że zrujnowałyście rocznicę przez jakieś nieporozumienie.
Wujek Grzegorz wysłał mi wiadomość. Po prostu sprawdzam, czy wszystko u ciebie w porządku, co od niego było emocjonalnym odpowiednikiem rozmowy o życiu. Kuba opowiadał każdemu, kto chciał słuchać, że musi teraz pokryć cały koszt imprezy, ponieważ według niego jego siostry postradały zmysły. Wtedy Weronika wysłała mi S M S. Zmienili testament. Kuba jest teraz jedynym spadkobiercą. Odpowiedziałam, niech mu będzie. Mam dość kupowania sobie miejsca w rodzinie, która nigdy mnie nie chciała. I miałam na myśli każde słowo. Żadnych dramatycznych pożegnań, żadnych ostatecznych awantur. Po prostu przestrzeń, cisza, granice, które już się nie przesuwają. Niech opowiadają swoją wersję historii. My znamy prawdę i nie oglądamy się za siebie. Minęło kilka lat. Nadal nie mamy kontaktu z moimi rodzicami ani z Kubą. To się nie zmieniło. Ewa ukończyła studia zeszłej wiosny. Wróciła do miasta. Ma pracę, którą kocha, przyjaciół, którzy bardziej przypominają rodzinę i przytulne małe mieszkanie, które jest jakoś fajniejsze niż cokolwiek, co ja miałam w jej wieku. Nigdy nie mówi o swoich dziadkach. I szczerze myślę, że już nawet ich nie pamięta. Kilka miesięcy temu Kuba pojawił się u nas bez ostrzeżenia. Grzegorz otworzył, zostałam na kanapie. Kuba wyglądał na wykończonego, nie tylko fizycznie. Zapytał, czy planujemy znowu pomagać mamie i tacie. Najwyraźniej willa na emeryturze, klub podróżniczy, importowane meble. Nic z tego nie było tanie. A odkąd przestaliśmy ich wspierać, sam pokrywał wszystkie rachunki. Ochoczo. Oczywiście obiecali mu wszystko. Dom, oszczędności, spuściznę. Tyle, że nie było czego dziedziczyć. Okazało się, że przepłacali od dziesięcioleci. Ich majątek netto był na minusie. Dom był maksymalnie obciążony hipoteką. Spadek był tylko fantazją ubraną w aksamitne zasłony i ozdobioną lodówką na wino. Okłamali i jego. Odszedł wściekły po kłótni, której nie byłam świadkiem i o którą nie zamierzam pytać. Ostatnio słyszałam, że on też zerwał z nimi kontakt. Ironiczne. Odrzucili Ewę za to, że nie była rodziną, a skończyli bez żadnej rodziny. Ale ja radzę sobie dobrze. Wybrałam moją córkę. Wybrałam mój szacunek do samej siebie i wybrałabym ich ponownie. Ale powiedzcie mi wy, czy posunęłam się za daleko, czy tylko wystarczająco. Dajcie mi znać w komentarzach. I jeśli chcecie więcej takich historii, nie zapomnijcie o subskrypcji i dzwoneczku.